Gdy nie czułam się pewnie, ten sweter pomagał mi to ukryć. Aż do dnia, kiedy byłam kompletnie nieprzygotowana. Na szczęście koleżanka miała ze sobą Always Ultra. Pomyślałam, są takie cienkie. To chyba nie dla mnie. Uratowały mnie wtedy. I teraz używam tylko ich.
Gruba podpaska zawiera watę, a wewnątrz cieniutkiej Always Ultra znajdują się specjalne mikrogranulki, które wiążą wilgoć w żel, zapewniając doskonałą ochronę.
Teraz chroni mnie cieniutka Always Ultra. A tego już nie potrzebuję.
Always Ultra. Cieniutka podpaska, a ochrona doskonała.
Always wspiera akcję charytatywną Podaruj dzieciom słońce. Szukaj tego znaczka na opakowaniach.
Nowy, jaki świeżutki. Świeższy niż ten poprzedni.
Dzięki niemu i pani wygląda olśniewająco świeżo. Od kiedy to trwa?
Od niedawna. Ten nowy jest lepszy i niewiele kosztuje.
Niewiele kosztuje, pani Ewo.
Polecam go klientkom. Są zachwycone.
Mogę prosić jego numer?
Numer? Ja mówiłam o Bonuxie. To dzięki niemu tak wyglądam. I ten świeży zapach. Dziękuję. Reszta! Nowy Bonux wypierze wszystko prócz kieszeni. A to jego numer.
Bonux wspiera akcję charytatywną Podaruj dzieciom słońce. Szukaj tego znaczka na opakowaniach.
Myślała, że może zatrzymać płatki Goldflakes tylko dla siebie, że nikt nie zauważy. Ale zapomniała o jednej ważnej rzeczy. Doskonały smak Goldflakes, delikatnych, chrupiących płatków w złocistej miodowej polewie z orzeszkami, kusi tak bardzo, że nie da się tego ukryć.
Goldflakes?
Jeśli chcesz zatrzymać wyjątkowy smak Goldflakes z miodem i orzeszkami tylko dla siebie, pamiętaj, tego nie da się ukryć. Nestle Goldflakes. Tak pyszne, od razu widać.
Dziki Zachód, jak w słynnym westernie Siedmiu Wspaniałych. Siedmiu rewolwerowców wyjętych spod prawa chroni bezbronnych Indian przed napadami zdecydowanych na wszystko bandytów. Siedmiu Wspaniałych. To oni stanowią prawo. W każdą niedzielę o 18:10 nowy odcinek. Zapraszamy. Mistrzostwo świata wagi ciężkiej to marzenie jego życia. Nikomu nieznany bokser z Filadelfii, Rocky Balboa, sięga po największe laury. Rocky. 3 statuetki Oscara i aż 10 nominacji. Film, który otworzył Sylwestrowi Stallone drogę do sławy. Polecamy we wtorek 21 września o 20:35.